Dzień dobry kochani, witamy w Happy Morning, a dziś o tym, jak wasz grzeczny, przytulny, kochany szczeniaczek zmienia się z dnia na dzień w niegrzecznego nastolatka. No to zobaczmy, co tam napisane jest o takich półrocznych niegrzeczniakach jak nasza Lumi. Uwaga! Zwiększona energia jest. Wybiórcze posłuszeństwo jest. Testowanie moich granic również jest. I co ja z tym wszystkim robię? Zobaczcie. Przede wszystkim, słuchajcie, chcemy je uspokoić, a nie nadmiernie pobudzić. A więc po dawce spaceru, biegania, idziemy do domku i w wolnej chwili po prostu masujemy, uspokajamy swojego pieska dotykiem. I teraz przy takim półrocznym niegrzeczniaku jak nasza Lumi możecie sobie wykorzystać. Pamiętajcie, że ten czas minie, a to, że my się pieskiem zajmiemy, tylko sprawia, że nasza więź z psem się powiększa. Także warto ten czas też wykorzystać do kształtowania swojej więzi. A więc Lumi, kochana moja, masujemy się. Cały czas przy takim nastolatku jak nasza Lumi, a więc takim półrocznym, troszeczkę przed pół roku, troszeczkę po pół roku, myślimy o tym, żeby go wyciszyć, żeby jednak te emocje, żeby ta mała główka troszkę też nam odpoczęła. Co będzie nam potrzebne i co sobie możecie na ten czas dla swojego pieska zakupić i wykorzystywać? Fajne będą wszystkiego różnego rodzaju właśnie takie piłki e, mięciutkie, w których możemy chować sobie tutaj przysmaczki. O, Lumi już wie, o co chodzi, bo już się nimi właśnie wycisza. Później fajne będą mięciutkie maty węchowe, w których możemy też chować różnego rodzaju czy przysmaczki, czy jakieś smaczki, które, które wasz szczeniaczek lubi. Tutaj możecie sobie takie rzeczy wykorzystywać.
Ślicznie, szukamy, tak. Szukamy sobie. Powolutku. Tak jest, brawo.
To są wszystkiego rodzaju takie zabawki. Lumusiu, pokażemy. Chodź, Luminka, Lumunia. Do których możecie sobie chować przysmaczki. One po prostu bardzo szybko opanowują, co tutaj należy zrobić, aby znaleźć przysmaczka, ale tak czy inaczej zajmują się nimi, fajnie się bawią i się wyciszają, wyciszają cały swój organizm.
Zdecydowanie widzicie, że Lumi lubi takie zabawki i fajnie się przy nich wycisza i o to nam teraz w tym czasie chodzi, żeby właśnie się wyciszała. A te zabawki, słuchajcie, wykorzystacie sobie później, nawet jak piesek będzie dorosły. Chętnie będzie do nich wracał, chętnie się będzie bawił. Sama przyjemność i dla nas, bo, bo jesteśmy cały czas z pieskiem, bawimy się z nim wspólnie, no i oczywiście dla psa, bo się nagradza, bo tutaj jest coś dobrego. Także spróbujcie i podzielcie się swoimi wrażeniami. Pa, pa!